Zbliżam się w pokorze i niskości swej. Wielbię Twój majestat skryty w hostii tej.
W wielkopostnej pielgrzymce dziś zatrzymujemy się jako kościele stacyjnym w Bazylice Trójcy Świętej, klasztorze Ojców Dominikanów, w tej bazylice także przy wielkim naszym orędowniku, świętym Jacku, którego wstawiennictwu polecamy siebie, polecamy Kościół krakowski, którego jest patronem, polecamy także naszą ojczyznę, której święty Jacek także jest patronem. Dziś łączymy się duchowo z Rzymem, który celebruje Kościół stacyjny w, Bazyli- w kościele świętej Balbiny, także przez jej wstawiennictwo polecamy wszystkie nasze sprawy młodej chrześcijanki, męczennicy, która oddała życie za Chrystusa na początku drugiego wieku.
Że w postaci chleba utaiłeś się.
Musimy walczyć. Nie przemocą, prawdą. Musimy walczyć modlitwą. Musimy zmagać się, ciągle umacniać solidarność polskich serc. Bo tu chodzi o Polskę. Tu chodzi o nas. Tu chodzi o wierność tym wszystkim, którzy w dalszej i nieodległej naszej przeszłości przelewali krew za naszą ojczyznę. Bo chodzi o to, abyśmy dzisiaj w tym trudnym czasie drugiego zamachu na Jana Pawła drugiego wracali do tych naszych uniesień, naszych wzruszeń, naszego wołania. Zostań z nami.
Nie wierząc, wiem, że dojdę tam, gdzieś przygarnął łotra do Twych niebios bram.